Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, żyje sobie wie, mała dziewczynka ze swoją siostrą, która ma osiemnaście lat. No i co mogę powiedzieć? Miłego oglądania. Gabi, chodź tu. Coś, siostra.
Nie wiem, jak coś uciekać stąd.
Weź mi daj y, stówkę.
Iść jak
Ja rozumiem, że ty byś chciała spełniać swoje marzenia, ale ty wiesz, że nie możemy sobie na to teraz pozwolić.
Jeszcze jako dzieciak.
Mogę ci dać jedynie trzydzieści złotych.
Jako dzieciak.
No więc... No dobra, ale wiesz, że będziesz musiała mi potem dać więcej za to. O Jezus Maria. Niedaleko, to znaczy wieczorem.
Niedaleko
Jezu, kto to puka teraz? Julka? Weź mnie wpuść, Boże święty, jak mnie boli. Czemu? Co ty jesteś pijana? Puść mnie. Błagam. Jezus Maria. Julka weń... wchodzi do pokoju. Jezus Maria, chyba zaraz się... Jezusu. Jezus Maria. Julka, Boże święty. Ostatni raz idziesz na imprezy. Dlaczego? Czemu mi to robisz? Jesteś jeszcze za młoda na takie rzeczy, kobieto mała. Następnego dnia. Julka, chodź. No co? Co się stało? Słuchaj, będziesz musiała niestety, ale znajdź, no, będziesz musiała, jakby to ci powiedzieć, iść do sklepu. Po co? Po awokado i y, sok. Okej, dobra, dawaj. W jej myślach. Może kupię, wiem co kupię, zamiast awokado to kupię jaj, y, chipsy i nutellę. To będzie najlepszy sposób. Hehehe. To będzie dobry plan. Dobrze, że to kupiłam. Wróciłam. Czemu tu są chipsy i nutella? Wiesz co? Masz... To jest koniec. Wyprowadzaj się. Ale dlaczego? Do babci marsz. Ika. Czyli już wiecie, że jak ktoś o was coś prosi, to lepiej kupić to niż yy, swoje, bo może to się bardzo źle skończyć. No chyba, że macie naprawdę dobrych rodziców. No dobra, to pa!